O uznaniu dla pracy osobowości z naszego ośrodka TVP powiemy między innymi w dzisiejszej Panoramie Lubelskiej. Kamil Smerdel, witam i zapraszam Państwa w programie także antynarkotykowy sukces lubelskich policjantów. Światowy Dzień Walki z Nowotworami Krwi. A także, no właśnie, akademicki laur dla dziennikarki TVP3 Lublin. Ponad 100 kg narkotyków wprowadzonych na rynek. Policjanci z Wydziału Narkotykowego Komendy Miejskiej Policji w Lublinie rozbili zorganizowaną grupę, która miała dokonać tego przestępstwa. O szczegółach Filip Karman.
To potężne uderzenie w narkobiznes, uderzenie zainicjowane przez policjantów z województwa lubelskiego. Zatrzymanych 6 osób, zlikwidowane w sumie 4 magazyny i zabezpieczonych ponad 20 kg narkotyków, także tych twardych. A jak akcja wyglądała w praktyce, to pytanie do mojego gościa, nadkomisarz Kamil Gołębiowski, rzecznik prasowy komendanta miejskiego policji w Lublinie. Kłaniam się.
Policjanci z Wydziału Narkotykowego z Komendy Miejskiej wpadli na trop grupy przestępczej, która, jak się okazało, od pewnego czasu wprowadzała na rynek ogromne ilości narkotyków. Z naszych ustaleń wynika, że członkowie grupy w ciągu ostatniego roku na rynek wpuścili około 100 kg przede wszystkim amfetaminy, ekstazy, mefedronu i marihuany. Pracujący nad sprawą policjanci z Wydziału Narkotykowego bardzo dokładnie zaplanowali czynności. Zaplanowali przeszukania w kilku miejscach jednocześnie. Wykorzystaliśmy również kontrterrorystów, specjalne oddziały, które bardzo sprawnie potrafiły dostać się na teren posesji, gdzie przebywali mężczyźni. Sprawcy byli kompletnie zaskoczeni. Tutaj mieliśmy informację, że są to bardzo niebezpieczne osoby, które mogą posiadać nawet broń palną, stąd zaangażowanie również funkcjonariuszy z Warszawy. Podczas naszych przeszukań zatrzymaliśmy 6 mężczyzn w wieku od 21 do 41 lat. Dokonaliśmy przeszukania i odnaleźliśmy 4 magazyny, gdzie sprawcy przechowywali narkotyki, 23 kg właśnie amfetaminy, marihuany, mefedronu i ekstazy. Byli kompletnie zaskoczeni działaniami i nie spodziewali się zatrzymania.
Recydywiści.
Z naszych informacji wynikało, że są to osoby, które bardzo długo zajmują się przestępczym procederem. Jeden z mężczyzn, 38-latek, był osobą notowaną i karaną za pobicie, skutkiem czego była śmierć osoby, za zabójstwo, więc mężczyzna odbywał karę pozbawienia wolności. Tutaj z naszych ustaleń wynikało, że sprawcy, członkowie tej grupy uczynili sobie stałe źródło dochodu z tego procederu, z handlu narkotykami.
Wiemy już, czy oni zajmowali się tylko przerzutem, czy także produkcją tutaj w województwie lubelskim?
Na chwilę obecną wiemy, że były to osoby, które rozprowadzały, które handlowały narkotykami. Były to osoby, które wprowadzały na rynek, przede wszystkim tutaj nasz lubelski, okoliczny, narkotyki różnego rodzaju i to było ich główne źródło utrzymania, główne źródło dochodu i doprowadziliśmy ich do prokuratury krajowej. Tam oni usłyszeli zarzuty właśnie wprowadzania do obrotu znacznych ilości narkotyków i uczynienia sobie z tego stałego źródła dochodu, a dwóch mężczyzn usłyszało zarzuty kierowania zorganizowaną grupą przestępczą.
Nadkomisarz Kamil Gołębiowski, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.
Dodać należy, że za to ostatnie przestępstwo, o którym mówił pan komisarz, grozi najwyższy wymiar kary. Mowa więc o zagrożeniu do 15 lat pozbawienia wolności.
Polityka w panoramie. W niedzielę odbędzie się druga tura wyborów prezydenckich. Lubelscy działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego zachęcali dziś do głosowania na Rafała Trzaskowskiego.
Po pierwsze, jest to doświadczenie w polityce krajowej i zagranicznej. Po drugie, jest to kwestia umiejętności budowania dialogu i po trzecie, są to kompetencje merytoryczne. Nie mam, proszę Państwa, najmniejszych wątpliwości, że to Rafał Trzaskowski w tych trzech cechach wręcz miażdży pana Karola Nawrockiego.
To nie jest tylko głosowanie przeciwko komuś, to nie jest głosowanie polityczne, to jest głosowanie również za konkretną osobą. Każdy z nas musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chce, aby reprezentowały go osoby, które mają pozytywną opinię, czy takie, przy których jest wiele wątpliwości.
Za naszymi granicami toczy się wojna. Potrzebujemy prezydenta, zwierzchnika sił zbrojnych, który będzie mądrze i sprawiedliwie zawierał sojusze z Europą, z Unią Europejską, jak i ze światem. Nie może robić tego człowiek o wątpliwej przeszłości, takim jak jest pan Nawrocki.
Do głosowania w drugiej turze wyborów prezydenckich zachęcali także lubelscy artyści.
Niezależnie od tego, czy mamy 18 lat, czy 70, chcemy współdecydować, kto jest naszym prezydentem. Głosujmy, wybierajmy.
Szanowni Państwo, kocham swoją rodzinę, swoje dzieci, swoje wnuki, więc dlatego ja wiem, co dla nich jest najlepsze i dlatego idę na wybory.
Dlaczego warto iść na wybory? Dlatego, żeby wybrać swojego prezydenta, który, jak to ktoś powiedział, będzie nie tylko mógł dyrygować orkiestrą, ale jeszcze będzie znał nuty, będzie grał na jakimś instrumencie i będzie miał doświadczenie. I wtedy będzie cudowny koncert. Idźmy na wybory!
Zdrowie w serwisie. 28 maja to Światowy Dzień Walki z Nowotworami Krwi. W ciągu ostatnich 30 lat liczba zachorowań wzrosła prawie dwukrotnie. Tego typu nowotwory nie dają specyficznych objawów, dlatego tak ważne są regularne badania, o czym przypomina Tomasz Maciuszczak.
W Polsce co 40 minut ktoś dowiaduje się, że cierpi na nowotwór krwi. Wśród najmłodszych pacjentów takie przypadki stanowią około 40% wszystkich stwierdzanych chorób nowotworowych. Rodzice 12-letniego Dominika diagnozę poznali w październiku ubiegłego roku. Od tamtej pory chłopiec wciąż leczy się w Uniwersyteckim Szpitalu Dziecięcym w Lublinie.
3 miesiące bez wyjścia. Od stycznia jesteśmy tydzień w szpitalu, tydzień w domu na kolejne wlewy chemii, także cały czas walczymy. No i mam nadzieję, że się skończy to już w czerwcu, na koniec czerwca.
Najczęściej diagnozowaną chorobą u dzieci jest ostra białaczka limfoblastyczna.
Jest to choroba, która w wieku dziecięcym również leczy się inaczej niż u dorosłych, czyli rokowanie w ostrej białaczce limfoblastycznej u dzieci aktualnie szansa na pięcioletnie przeżycie, czyli wyleczenie, wynosi ponad 90%.
W przypadku dorosłych pacjentów statystyki nie są aż tak optymistyczne.
Natomiast zauważamy stały postęp, który dokonuje się na naszych oczach i w ostatniej dekadzie potrafiliśmy w wielu przypadkach z choroby, która była śmiertelna, wprowadzić przy pomocy nowych metod terapii pacjenta do grupy chorych, u których możemy tą chorobę znakomicie kontrolować.
Białaczka, chłoniak czy inne nowotwory krwi nie dają specyficznych objawów, dlatego ważne jest, by przynajmniej raz w roku wykonywać profilaktyczne badania krwi.
Morfologia jest tym elementem podstawowym, na podstawie której to morfologii my jesteśmy z dużym prawdopodobieństwem w stanie określić pewne ryzyko związane z początkiem choroby nowotworowej układu krwiotwórczego lub też opisać już tą chorobę.
Wczesne zdiagnozowanie choroby zwiększa szanse na szybszy powrót do zdrowia. Tomasz Maciuszczak, Panorama Lubelska.
Pracownicy Centrum Powiadamiania Ratunkowego i Dyspozytorni Medycznej w Lublinie są na pierwszej linii, gdy w grę wchodzi ludzkie zdrowie i życie. Pracę 70 lubelskich operatorów numeru alarmowego 112 najmłodsi poznali podczas Dni Otwartych. O szczegółach Aleksander Brodziński.
Pani Paulina podczas 12-godzinnej zmiany odbiera około 120 telefonów. Po 6 latach pracy pamięta, gdy pierwszy raz była po drugiej stronie słuchawki.
Dzwonił sześcioletni chłopiec, dzwonił z piwnicy swojego domu, był tam razem z babcią. Po chwili rozmowy okazało się, że jego ojciec był nietrzeźwy, pokłócił się z mamą, Doszło do jakiejś szarpaniny i chłopiec po prostu z babcią uciekli do piwnicy tego budynku.
Trzeba być także odpornym na stres. W tym, by odciążyć głowę z cudzych problemów, pomagają trenerzy.
Mamy organizowane szkolenia teoretyczne i praktyczne, które pozwalają na nauczenie się tego, co jest niezbędne. Czyli odnośnie pracy służb, troszeczkę nam to przybliża, odnośnie odbioru zgłoszeń alarmowych.
W Centrum Powiadamiania Ratunkowego pracuje około 70 dyspozytorów. To od nich zależy, gdzie przekierują rozmowę. Zbierają i przekazują drogą elektroniczną wszystkie zebrane o zdarzeniu informacje do odpowiednich służb Państwowej Straży Pożarnej, Policji czy Pogotowia Ratunkowego. Od 2022 roku działają w nowym budynku przy ulicy Wojciechowskiej.
Najmłodsze pokolenie musi się też uczyć tej odpowiedzialności, musi się uczyć odpowiedniego reagowania na stres. Słyszeliśmy kilka lat temu o 9-letnim Brianku, który uratował życie swojej bliskiej osoby właśnie dzięki temu, że miał odpowiednie podejście, miał odpowiednią wiedzę.
Takie edukacyjne pikniki to zawsze sposób na odczarowanie tajników pracy wszystkich służb ratunkowych.
Zaprosiliśmy około 400 dzieciaków z przeróżnych szkół, szkół podstawowych Lubelszczyzny, z województwa lubelskiego w celu zapoznania się z numerem alarmowym, z funkcjonowaniem, jak działa system, jak właściwie wykonać zgłoszenie alarmowe.
O istocie wprowadzenia numeru alarmowego wiedzą najmłodsi.
Wzywa się policję albo straż pożarną, albo karetkę. A jak jest taka bardzo słaba sytuacja, to wszystkie.
Jak coś się by stało koledze lub koleżance albo komuś na ulicy, to bym zadzwoniła na 112.
Lubelski Urząd Wojewódzki zorganizował także konkurs Moje 112. Bartek zdecydował się w prezentacji opowiedzieć m.in. o istocie aplikacji mobilnej, za pomocą której można wezwać pomoc.
Pozwala to na przykład osobom głuchym albo niedosłyszącym skontaktowanie się z operatorem poprzez naciskanie odpowiednich obrazków.
Operatorzy numeru alarmowego w Centrum Powiadamiania Ratunkowego odbierają zgłoszenia z całego województwa. To około 2 milionów osób, a każda z nich w najmniej oczekiwanym momencie może potrzebować pomocy. Aleksander Brudziński, Panorama Lubelska.
Oglądają Państwo główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Przed nami jeszcze między innymi nowoczesny wóz dla druhów z Trzcianek. Powroty do domu. Wystawa hołd dla więźniarek Ravensbrück.
Ale wcześniej o praktycznej nauce. Akademia Hotelarza od stażysty do profesjonalisty to szansa dla uczniów lubelskich szkół, by zdobyć praktyczne umiejętności w zawodach hotelarskich. Dziś władze miasta i jeden z hoteli podpisali porozumienie w tej sprawie. O szczegółach Anna Rabcewicz-Wiśniewska.
Współpraca pomiędzy miastem a hotelem została zapoczątkowana listem intencyjnym w październiku 2024 roku. Teraz czas na realne działania.
Przechodzimy do umowy, w ramach której będą sześciomiesięczne staże, a po stażach możliwość zatrudnienia na 12 miesięcy z absolwentów już tych szkół, tych dwóch szkół, które tutaj stażystów będą kierować i oczywiście system stypendialny.
Chcielibyśmy, żeby ostatnie klasy szkół, które kształcą technika hotelarza, żeby uczniowie z tych klas trafiali do nas na praktyki, będą mogli zobaczyć tak naprawdę od podszewki w praktyce, jak wygląda ta praca, jakie są zawody i jakie stanowiska poszczególne w pracy w hotelu.
Dzięki porozumieniu absolwentki i absolwenci kierunku technik hotelarstwa z dwóch lubelskich szkół ponadpodstawowych mogą zdobyć praktyczne umiejętności zawodowe. A oprócz stażu i stypendium mają możliwość korzystania z warsztatów, wykładów i wycieczek edukacyjnych.
Zależy nam na tym, aby nie tylko kształcić zgodnie z podstawą programową, ale wyposażać młodych ludzi w dodatkowe umiejętności. Dzisiaj tak ważne umiejętności komunikacyjne, umiejętności społeczne.
Może młodzież nie doceniała w tej chwili właśnie ze względów jeszcze tych finansowych zawodów hotelarskich i turystycznych, ale to się zmienia. Mam nadzieję, że ta mentalna taka strona będzie się pogłębiać i oni, widząc, że mogą pracować naprawdę z bardzo dobrymi hotelami, zmieniają podejście.
Jest to szeroka branża, bardzo się rozwija turystyka i hotelarstwo właśnie i daje to duże możliwości, bo to jest praca na całym świecie, którą znajdziesz, bo hotele są wszędzie, a nie tylko hotele, no bo pracę znajdziesz tam, gdzie jest baza noclegowa, na przykład motele, pensjonaty.
Wsparcie kształcenia zawodowego to odpowiedź na potrzeby rynku pracy.
Zmienia nam się tak naprawdę kształt naszego szkolenia technicznego, dlatego że my dzisiaj staramy się dopasować to, co się dzieje w naszych technikach w szkołach branżowych, do tego, czego oczekują od nas lubelscy przedsiębiorcy.
W recepcji hotelu pracuje już Oliwia. Ma bezpośredni kontakt z klientem. Jej historia to przykład, że można realizować się w wymarzonym zawodzie i w swoim mieście.
Lublin to jest bardzo fajne miasto, bardzo takie przygotowane na rozwój, szczególnie teraz dla młodych ludzi, więc naprawdę warto.
Anna Rabcewicz-Wiśniewska, Panorama Lubelska.
A teraz prezent dla druhów OSP od kolegów z Państwowej Straży Pożarnej. Nowoczesny samochód ratowniczo-gaśniczy już dotarł do remizy w Trzciankach.
Ochotnicza Straż Pożarna w Trzciankach to 105 lat historii. Są tu zaangażowani druhowie, młodzieżowa drużyna i siedziba. Brakowało im wozu. W końcu jest ten ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy, który dotychczas służył w jednostce PSP.
Jako jednostka staramy się wstąpić do KSRG i chcemy się doposażyć. Tym bardziej ten ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy nam w tym pomoże.
Bo liczące 400 mieszkańców Trzcianki położone są w sąsiedztwie drogi krajowej nr 48. Służba w Krajowym Systemie Ratownictwa Gaśniczego da nowe możliwości pracy, także poza granicami gminy.
Warto inwestować w takie jednostki, cieszę się bardzo, bo nikt sobie dzisiaj nie wyobraża bezpieczeństwa naszego bez strażaków ochotników, bez w ogóle strażaków i w takim miejscu, gdzie jesteśmy blisko drogi szybkiego ruchu, gdzie ta sieć dróg się cały czas zmienia, a dzisiaj głównie zdarzenia, do których wjeżdża straż, to są zdarzenia drogowe, bo pożarów jest coraz mniej, to naprawdę napawa to bezpieczeństwem tych mieszkańców i cieszę się z tego bardzo.
Samochód brał udział w wielu akcjach, ale jest w dobrym stanie technicznym.
To jest ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy, który posiada 5000 litrów wody, ale on posiada również sprzęt ratowniczy różnego rodzaju. Oprócz armatury wodnej sprzęt i techniczny, i burzący, tnący, więc tak naprawdę oprócz pożarów on może być wykorzystywany do bardzo różnych zdarzeń, bardzo różnych interwencji, łącznie z nawałnicami, burzami, działaniami na wysokości. To jest wszechstronny pojazd, który będzie służył w większości sytuacji, których interweniuje Straż Pożarna.
W województwie lubelskim są 1753 jednostki OSP, 355 jest włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
To pierwsza wystawa pokazująca losy więźniarek po wyjściu z niemieckiego obozu koncentracyjnego Ravensbrück. Zgromadzono na niej wyjątkowe muzealia, pamiątki, które kobiety zabrały z obozu. Od dziś ekspozycję Powroty do domu można oglądać w Muzeum Martyrologii pod Zegarem, oddziale Muzeum Narodowego w Lublinie.
Więźniarki niemieckiego obozu koncentracyjnego Ravensbrück przeżyły piekło i przeszły trudną drogę do upragnionego domu i rodziny.
Ten temat jeszcze do tej pory nigdy nie był poruszany wystawienniczo, ale też muszę stwierdzić, że i nie ma publikacji na ten temat. Więc kuratorzy wystawy podjęli wielki trud, żeby zdobyć relacje bezpośrednich świadków, czyli kobiet, które wracały z obozu niemieckiego do Polski.
Ale wracały nie tylko do Polski. Na wystawie prezentowanych jest 35 biogramów więźniarek, 18 relacji ocalałych oraz 4 wspomnienia bliskich. Dla każdej z rodzin to osobiste przeżycia.
Długo nic nie wiedziałyśmy, może raczej babcia opowiadała, mama raczej bardzo mało.
Natomiast rzeźbiła dużo rzeczy, które takiej z martyrologii po prostu wracała tym.
Jak wracała, nie wiem, ponieważ nigdy mi tego nie opowiedziała. Opowiedziała mi to jej koleżanka Zosia Meres, właściwie na kilka tygodni przed śmiercią. Opowiedziała mi, jak one wracały.
Muzeum Martyrologii pod Zegarem od lat tworzy kolekcję ravensbrücką. Przy tej wystawie po raz pierwszy pokazane zostały fotografie z Gorzowa Wielkopolskiego, Szwecji i pamiątki z obozów dla przesiedleńców. Wśród eksponatów są mapki, notatki z przebytej trasy, numery obozowe, chustka obozowa, szczotka do włosów i kubek oraz dokumenty repatriacyjne umożliwiające powrót wydawane przez różne urzędy.
Przy organizacji tej wystawy zdobyliśmy wiele, bardzo wiele, możemy mówić około 100 nowych eksponatów, bardzo bogatych, niepowtarzalnych, które bardzo zbudują naszą kolekcję ravensbrücką, która jest jedną do tej pory z największych w Polsce.
Wystawę wzbogaciły relacje filmowe. W rolę bohaterek wcielają się uczennice z 4 i 27 Liceum w Lublinie oraz 2 Liceum Ogólnokształcącego w Świdniku, a także pracownica Muzeum Narodowego. Ekspozycję można oglądać przez rok w Muzeum Martyrologii pod Zegarem.
Joanna Sosnowska, której programy mogą Państwo oglądać na antenie TVP3 Lublin, otrzymała tegoroczny Akademicki Laur Dziennikarski. A-Cloud to nagrody dla osobowości, które łączą aktywność medialną z przekazywaniem wiedzy innym. W 10. edycji nominowane były także dwie inne osobowości naszej anteny: Wiesława Szymczuk i Filip Karman.
Pierwsze laury przyznano w 2014 roku. W tym roku wręczono je podczas uroczystej gali na Politechnice Lubelskiej.
Główne kryteria, które przyświecają powołaniu tej nagrody i nagradzania dziennikarzy, to jest przede wszystkim wierność wzorom dziennikarstwa jakościowego, gotowość do dzielenia się doświadczenia przez dziennikarzy, praktyków, pragmatyków z młodymi dziennikarzami i absolwentami, ale także promowanie wzoru relacji mistrz i uczeń.
Główną nagrodę otrzymała Joanna Sosnowska. To wykładowczyni w Instytucie Dziennikarstwa i Zarządzania Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i współautorka programów o tematyce naukowej emitowanych na antenach Telewizji Polskiej.
Łączenie pracy dziennikarza, czyli ta praktyka zawodowa i nauczanie jest elementem często trudnym do pogodzenia, bo są duże wyzwania po prostu we współczesnym dziennikarstwie, ale jest bardzo satysfakcjonujące i bardzo lubię pracę na uczelni i przekazywanie tej wiedzy praktycznej młodym studentom dziennikarstwa.
A Klaud Młodych trafił do Anny Kowalowej, dziennikarki Radia Lublin.
Ta nagroda jest dla mnie taką motywacją, żeby działać dalej i to, że moja praca jest doceniona, to jest takie bardzo ważne dla dziennikarza, dlatego że dziennikarz to jest trudny zawód.
Wśród nominowanych do tegorocznych Aklaudów znalazło się także dwoje reprezentantów Panoramy Lubelskiej, redaktorzy Wiesława Szymczuk i Filip Karman.
Gratulujemy wszystkim nominowanym, laureatom oczywiście też i Państwu dziękujemy za to informacyjne spotkanie, bo właśnie dobiegło końca. Kolejna Panorama Lubelska o 21:30. Wtedy zbierzemy wszystkie informacje dnia, żeby je Państwu w programie informacyjnym zaprezentować. Do zobaczenia.